People, tell me what you're gonna do. So keep on. Show me what you're gonna choose. 'Cause we can start a revolution. You and me. I said we'll start a revolution. Just you and me.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z gry Forza Horizon dwa. Dzisiaj taka odskocznia troszeczkę, e, gram i kontynuuję sobie podstawkę, nie tak jak do tej pory była ciągle, ciągle tutaj katowałem sobie wyspę, D L C związane z wyspą, tak teraz postanowiłem, że w końcu e, przyda się jakaś odskocznia mi, zarówno mi jak i wam. No i pobawimy się na podstawce, tym bardziej, że zostały nam cztery mistrzostwa do końca, aby tutaj rozpoczął się wyścig, już drugi wyścig finałowy, który mnie naprawdę bardzo ciekawi. Jestem ciekawy, jak on będzie wyglądał. No i autko też widzicie, jakie sobie wybrałem. Tego dostawczaka, jest to Fordzik oczywiście. No, czekajcie, wybierzemy sobie te zawody i e, zaraz wam powiem, e, dlaczego akurat takie auto. No, pod jakimś filmem chyba, nie wiem, to był chyba komentarz na Facebooku, jeden z moich widzów poprosił mnie, żebym to auto właśnie pokazał na kanale i stwierdziłem, kurczę, to jest fajny pomysł, ciągle pokazuję jakieś fajne autka, mm, takie wiecie, sportowe, jakieś, e, no mamy też ogórka, <laughs> e, ciągle pokazuję jakieś auta sportowe, jakieś nowoczesne, więc fajnie pokazać coś zupełnie innego. E, ja tym Fordem miałem okazję się już pobawić w Forzie Motorsport pięć. E, ja wam nawet o tym chyba mówiłem, może nawet nie, czy wam nie pokazywałem tego odcinka, ale właśnie tuningowałem sobie tego Forda właśnie pod drift i tak latał bokiem, <laughs> kurczę, że lepiej niż e, innymi autami, którymi miałem się okazję bawić wcześniej, więc naprawdę Fordzik bardzo fajny. Też fajny wyścig, mamy takie różnorodne auta, widzę ogórek, tutaj mamy e, Forda, jakieś inne małe auta, fajne, naprawdę fajna różnorodność w tym wyścigu jest, więc cieszę się, że właśnie ktoś taki pomysł mi podrzucił. Niestety imienia i nazwiska nie pamiętam, ale możecie mieć pewność, że ten odcinek powstał jed-, dzięki jednemu z moich widzów, a raczej dzięki jemu propozycji. Też ostatnio ktoś mnie pytał pod filmikiem, czemu mam rosyjską tablicę rejestracyjną. Znaczy, to to wynika z tego, że twórca, który, two-, który tworzy motyw, bo to było wtedy Subaru Impreza, bo jeździłem, kiedy to tam tablica rejestracyjna była rosyjska. Twórca, który, który tworzy sobie kalkomanię, na przykład ten projekt D H L-a, no po prostu też może przy okazji sobie stworzyć tablicę rejestracyjną, no bo to wystarczy pobawić się kalkomanią i tablica rejestracyjna się jest, jest tworzona, tak? Więc tutaj pod tym względem no osoba, która tworzyła projekt, najprawdopodobniej była z Rosji, tak? W tym przypadku koleś najprawdopodobniej jest z Włoch, bo chyba literkę I mają Włosi w tablicy rejestracyjnej, czy Irlandia, ale Irlandia chyba ma skrót I R L, tak mi się wydaje, nie wiem, jeśli się mylę, to mi poprawcie, ale wydaje mi się, że ten tutaj koleś, który tworzył ten projekt, najprawdopodobniej jest po prostu z Włoch, dlatego też stworzył, e, taką, a nie inną tablicę rejestracyjną. Gdybym to ja był twórcą tego motywu, no wiadomo, że stworzyłbym tablicę rejestracyjną polską i to pewnie nawet jeszcze swoją.
Dlatego tak to tutaj wygląda. Normalnie auta chyba w Forzie Horizon nie mają tablicy rejestracyjnej, po prostu można stworzyć to w postaci kalkomanii, więc fajna sprawa, można nawet pobawić się, stworzyć tutaj jakąś sobie własną tablicę rejestracyjną. Też pomyślałem sobie, że kurczę, może na wyścig finałowy stworzę sam jakąś kalkomanię z jakimiś motywami moimi, z jakimiś tam reklamami mojego kanału. Fajnie by było coś takiego stworzyć. Też kurde, Fordzik daje radę, nie tylko ten w Forzie Motorsport pięć, ale i ten w Horizon. Wiadomo, ja go troszeczkę dopakowałem tak pod względem tutaj e, mechanicznym. To nie jest auto sery-, seryjne ani wizualnie, ani mechanicznie, e, więc wiadomo, tutaj te jego osiągi są znacznie, znacznie lepsze. Też kurczę, sobie jestem, nie jestem w stanie <laughs> wyobrazić, jak on będzie latał tutaj po bezdrożach, ale udało się wygrać pierwszy wyścig.
Ale to były emocje. Dobra robota.
No, no właśnie, co to mam w ogóle za auta? No jest, jest spora różnorodność. Brakuje mi tylko takich aut właśnie, którym ja jeżdżę. Fajnie by było, gdyby jakiś konkurent mój, mój rywal też takim Fordem dostawczym jeździł. No zobaczcie, jak się ładnie prezentuje. Też kurczę, <laughs> już tutaj jeżdżę autem z logotypami D H L-a. No, przypomniałem się tę sytuację, teraz mi się przypomniała sytuacja, jak ostatnio kurier do mnie przyszedł. Dał mi paczkę, zapytał mi się o imię i nazwisko, ja mu podałem i uciekł. Kurde, myślałem, że bombę jakąś mi podrzucił, bo to <laughs> jak się koleś zachował, było dla mnie całkowicie no, nie do ogarnięcia.
Kolejny poziom.
Jak można komuś dać paczkę i wybiec dosłownie, nie wiem, czy mu się spieszyło, czy co, no ale dziwi mnie to, że nawet nie musiałem niczego podpisywać. I też właśnie był to kurier D H L-u. Dobra, tutaj mamy jeszcze jakieś trzy wyścigi. Też zastanawiam się, wiecie co, czy ciągle tylko tym Fordem jeździć, czy wybrać jakby jakieś inne auta, bo z tego się orientuję, do tych mistrzostw mam trzy inne, znaczy trzy, trzy auta ogólnie mam, więc może sobie weźmiemy to B M W, które tam też jeszcze mam w dyspozycji. Taka mała różnorodność. Teraz zobaczę, czy jakie auto mam w ogóle w posiadaniu swoim. No dokładnie, jest tutaj B M W, jak widzicie. Więc sobie je wezmę i pobawimy się nim. Akurat w przypadku tego B M W ja je miałem, o teraz zobaczcie, kurczę, jak na złość. Ja chciałem konkurenta takiego, jakim, a nawet jest, zobaczcie, tam z daleka koleś nawet jeździ autem D H L-a, więc Kurde, jak na złość chciałem, kiedy jeździłem jakimś autem dostawczym, to nie było żadnego innego takiego samego, a teraz jest nawet dwóch takich rywali. E, to B M W miałem okazję wygrać w jakimś kole fortuny, więc dostałem je za friko, nawet tam nie bawiłem się w tuning, więc te auto, którym aktualnie jeżdżę, to jest seryjne, tak? Tutaj nie ma żadnych jakichś tam ulepszeń i tak dalej, i tak dalej. Tak więc może być ciężko. Kurde, taki mały tam. Co za skubaniec, no. Ale jak to mówię, mały, bo mały, ale wariat. <laughs> I to właśnie pokazuje ten koleś przede mną. A, to jeszcze teraz zwiększy przewagę, coś czuję przed nade mną. Tutaj widzę już kolejny koleś, aj. No następny, kurde, co ich tutaj tyle przybyło? Na szczęście trzy okrążenia, więc jeszcze tam jestem w stanie to nadrobić. Wiadomo, nie muszę tego wygrywać, mogę spokojnie tam tak tutaj rozegrać te mistrzostwa, aby punktami wygrać. No ale będę starał się go ścigać, kurczę. Taki mały, to jak ma małą masę, to też wiadomo, lepiej się odpycha. Ale wariat, zobaczcie, co on wyprawia. Staram się tutaj skrócić dystans do niego, jadąc jakoś... A, może teraz. Dobra, dostał. Tylko teraz wiecie co, zmienię sobie kamerę, ponieważ ja muszę go obserwować. Ten wariat mały to po pierwsze nie będzie tutaj przeze mnie zauważalny w tych bocznych lusterkach, więc muszę mieć tą kamerę, aby go obserwować właśnie w tym lusterku yy, środkowym, tak? To, no, uwielbiam tę kamerę właśnie za te lusterko. W każdej chwili może, mogę blokować przeciwników, a jak są takie stawki, wiecie, wyrównane, no to warto tutaj ich blokować, bo co innego mogę zrobić. Widzicie, jak w łatwy sposób mogę go blokować? Chwila, moment i jeśli dobrą, szybką reakcję będę miał, no to mam z nim bardzo duże szanse, nie? Blokując go. I to jest najlepsze możliwe rozwiązanie. O, to jest to. Chwila nieuwagi i koleś przede mną. Tak, jakoś tutaj trzeba będzie sobie skrócić dystans znowu.
No i też jest takie powiedzenie, nie? Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. I widzę, że już chyba trzech rywali za mną tam dosyć szybko się pojawiło. No i są daleko, ale w każdej chwili, wiecie, jeden mój błąd wystarczy w sumie, żeby tutaj mnie wyprzedzili. Tak swoją drogą, kurczę, zobaczcie, jak stare to B M W jest, a jak ono no, wyśmienicie wygląda w środku, kurczę, to wnętrze. No robi to wrażenie na pewno. No, już ten Fordzik mnie tutaj dogonił. Jednak chyba to B M W to nie był dobry wybór, a na pewno nie seryjne, ponieważ rywale cisną i to nieźle mnie tutaj. <laughs> Będzie walka do samego końca, zobaczycie, jeszcze coś, coś się stanie zaraz, że jeszcze mnie wyprzedzą. Dobra, blokuję dwóch, kurde, się rzuciło teraz. Ale jest, ale tam kurde, dosłownie sekundy, setne sekundy mnie dzieliły. No zobaczcie tutaj, <laughs> no nieźle. Masakra, no przewaga moja była no minimalna dosłownie. Więc dobra, wiecie co, biorę jednak tego Forda, bo no spisywał się on znacznie, znacznie lepiej niż to B M W. No wiadomo, tego Forda mam przygotowanego, to też jest inna sprawa. Też wiecie co, powiem wam, bo też mnie ktoś coś ostatnio pytał, od kiedy jest ta złota opaska. Widziałem, że koleś miał sto pięćdziesiąty szósty level, jak z którym, z którym, z którym grałem e, jakiś czas temu i właśnie e, miał tu tą opaskę, więc wydaje mi się, że sto trzydzieści to pewnie będzie srebrna, sto pięćdziesiąt to pewnie będzie już złota. Albo nie wiem, być może po finale tym głównym, tym drugim będzie złota opaska, no nie wiem, no zobaczymy sobie, oglądajcie odcinki, to na pewno sobie to mm, sami sprawdzimy. Dobra, bierzemy sobie kolejne zawody, ale już nie tym Fordem, który tutaj przede mną stoi. Znaczy właśnie nim weźmiemy tutaj udział w zawodach, a nie tym B M W, którym ja aktualnie jeżdżę. Tu mamy jeszcze tego właśnie, to, tego małego wariata, którym już chyba jeździłem, bo skoro mam malowanie w tym aucie, to, to mi pokazuje, ja tego nie pamiętam oczywiście, że grałem nim, ale najprawdopodobniej tak było. <laughs> Pamięć słaba niestety. Tyle tych odcinków, kurde, z Forzy nagrałem, że też naprawdę niektórych rzeczy się nie pamięta. Nie, może na jakimś streamie wam to pokazywałem, no też jakaś taka szansa na to jest. Bo na streamie na pewno... Pamiętam, że streamem kojarzy mi się najbardziej Hammer, którego kupiłem, stuningowałem i w którym nic nie wychodziło po prostu. Hmm, dobra. sto dwudziesty szósty level na chwilę obecną mam. A, to może teraz tak jak z automatu mi się włączyła kamera ze środka auta, bo jak wiecie, poprzednie tutaj zawody rozgrywałem właśnie ze środka, więc z automatu w kolejnych wyścigach też właśnie taka kamera jest. Sobie akurat te zawody rozegramy właśnie z tej perspektywy, od samego początku do końca. Zobaczymy, jak mi pójdzie, zobaczymy, sprawdzę się.
Kurde, nawet to idzie mi. Tylko niestety nie ma mojego ulubionego lusterka. No wiadomo, że go nie ma, bo skoro mamy tutaj, nie mamy tylnej szyby, no to wiadomo, że to lusterko tutaj by się w ogóle nie... nie byłoby potrzebne, a kurde tych bocznych mi się ciężej jedzie. Ale kurde, ten Ford ciśnie jak nie wiem. Masakra jakaś. Zobaczcie, co on wyprawia. No w sumie nie tylko mały to wariat, jak widzicie, duży też sporo potrafi. Też kurczę, powiem wam, że jak widzę, jak gdzieś tam jadę, bo też dużo jeżdżę autem, powiem wam, że jak widzę na takich e, drogach e, krajowych, jak zapierniczają kierowcy m, tymi dostawczakami, tymi, mm, e, no w sumie dostawczakami, tak, tutaj wrzućmy wszystko do jednego worka. No to naprawdę masakra to jest jakaś, że oni się nie boją. Często w takich autach jest no naprawdę sporo, sporo różnych e, asortymentów, tak? Kurczę, wystarczy, że auto będzie źle załadowane i przy pierwszym lepszym zakręcie, przy dużej prędkości może stać się tragedia. Oni zapierniczają jak nie wiem. Wiadomo, nie wszyscy tak, ale kurde, jak tak patrzę na niektórych, to wie, jaja to muszą albo głupi, albo muszą mieć naprawdę ogromne jaja, że tak zapierniczają. No dobra, i mamy kolejne zwycięstwo.
Okej, odnotujemy to jako kolejne zwycięstwo.
Muszę teraz spojrzeć, ile mam punktów w ogóle.
Niezła robota, stary.
sześćdziesiąt będę miał, a rywal czterdzieści cztery. Czyli na to wychodzi, że teraz już sobie mogę po prostu jechać na luzie. Nawet mógłbym sobie tego małego wariata wziąć. No, kolejne też koło fortuny. Chociaż mam już tyle kasy, mam tyle aut, że tego koła fortuny nawet nie będę odpalał. Albo... Kurde, pomyliłem jeszcze przyciski. No weź, gdzie kurde, jeszcze mi minęło już to. Aj. A, dobra, to jedziemy sobie. Jak pozbieram kilka jeszcze leveli, to będę mógł po prostu potem wam pokazać kilka naraz po prostu tych e, kół fortuny. Ja też wam tego tyle już pokazywałem, że też nie wiem, czy to dla was jest w ogóle ciekawe.
No ale też właśnie czekam na te kurde nowe autka. Jak mówię, a może dzisiaj nie nagram odcinka, może nagram dopiero jutro, bo dzisiaj kiedy nagrywam ten odcinek, to powinny się pojawić nowe auta i tak mówię, a może jutro coś wypuszczę i tak patrzę, patrzę, przeglądam sobie Facebooka, właśnie ktoś mi zaproponował, mówię, o, to jest dobry pomysł. Czekajcie, przejedziemy tutaj. I ten wyścig, który teraz będę sobie tutaj rozgrywał, to jest chyba wyścig przełajowy, więc też będzie to w sumie okazja do tego, żeby sprawdzić możliwości tego samochodu. Po drodze jeździ nieźle. Jazda wewnątrz też jest niezła tym autem. Bokiem też nieźle latał w Forzie Motorsport pięć. No i teraz zobaczymy, jak się spisze na bezdrożach. Coś czuję, że będzie ciężko. Aż kurde, w głowie miałem taki filmik <laughs> z Rosji, jak jacyś kolesie tam jechali w aucie, wjechali na jakieś tam po prostu nierówności i wszystkich dosłownie e, rzucało w tym aucie. Jak mi się uda, to gdzieś tam wam ten filmik wmontuję teraz w tle.
Body like a monster, let me get inside your booty.
<laughs> To, nie wiem, od razu to w głowie przypomniało mi się, mówię tak, takie auto po bezdrożach to będzie tragedia, ale zobaczymy. No, autka niektóre niezłe. Ale i tak chyba z moim Fordzikiem szans nie mają.
Dobra, stary, jesteś na doskonałej pozycji. Wygraj ten wyścig i mistrzostwa są twoje.
Też swoją drogą, kurczę, jak nieraz się... Ja często bardzo odbieram paczki kurierskie. I czasami... Bo się mówi, że tylko tam poczta te paczki niszczy i tak dalej. No to jest nieprawda, też często paczki kurierskie są w opłakanym stanie dosłownie, jak przybywają do, do punktu docelowego. No to kurde... Jak teraz będę odbierał jakąś paczkę kurierską, będzie zniszczona. Teraz sobie wyobrażę, że właśnie kierowca <laughs> jechał w taki sposób, jak ja teraz w tych bez, tych przełajowych wyścigach. No wiadomo, też kurierzy na to za bardzo nie patrzą, oni mają to gdzieś. Mój kolega pracował jako kurier, to też właśnie mi opowiada, jak tam sprawa wyglądała. No oni na to nie patrzą, czy ta paczka jest, kurczę, rzucona, czy nie jest rzucona. Wiadomo, jak są jakieś tam paczki z informacją, że są produkty jakieś szklane, czy coś to muszą uważać, ale jak są jakieś takie zwykłe, no to jebną tam na pakę i jadą zawieźć towar. Taka prawda jest.
Nie no, na razie idzie le-, dobrze, naprawdę. Spodziewałem się. Chociaż tutaj podbija mi to auto. Pierwszy być nie muszę, ale fajnie by było być w tej czołówce tutaj. Ale nie, no naprawdę, jeździ się. Ten pierwszy etap było ok, nie? Ale teraz to już jest... No zarzucę tym autem, no to jest fizyka, no mimo że to jest arcade'ówka, to tak i tak ta fizyka, no jakoś tam działa na te auto. A, już chyba nie mam szans, widzę. Zobaczcie, jak tamtego zarzuciło przed chwilą. No mówię, to nie jest łatwo, zdecydowanie większą przewagę mają te autka mniejsze. Pewnie jakbym miał towar załadowany w aucie, tutaj na pace, to <laughs> od razu po takiej hopce obróciłoby mnie na bok. A to skubaniec, widzicie? Można by było powiedzieć, że to konkurent, ale to nie, no kurde, z tej samej firmy koleś jedzie, ten sam kurier. No i może pierwszego miejsca, kurczę, nie udało mi się zdobyć, ale jak widzicie, e, mamy chyba wystarczającą ilość punktów, żeby tutaj objąć prowadzenie. Dokładnie, mamy e, kolejne wygrane mistrzostwa. Bardzo fajna propozycja, bardzo fajne autko.
Kolejne zdobyte mistrzostwo. Zbliżasz się do miejsca w finale.
No i co, na pewno kolejne mm, odcinki pokażę wam już, e, których będę, w których to będę się bawił nowym autkiem, tak, z tego D L C, pokażę wam, jak to wygląda. Pewnie was na Facebooku gdzieś tam zapytam, które byście tego auto z D L C chcieli zobaczyć i jakoś tam decyzję podejmę. A na dzień dzisiejszy to by było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę no i czekajcie na kolejne odcinki z Forza Horizon dwa. Cześć!